Dzień dobry Państwu. Rozpoczynamy konferencję organizowaną przez Centrum Edukacji Patriotycznej imienia profesora Feliksa Konecznego, Centrum Edukacji Patriotycznej, która działa przy Fundacji Kwartalnika Wyklęci. Partnerem wydarzenia jest Instytut Pamięci Narodowej. Patronat honorowy nad konferencją objął profesor Przemysław Czarnek, minister edukacji i nauki. Na wstępie chciałbym powitać przedstawicieli władz państwowych oraz instytucji naukowych. Są z nami pan Ryszard Pagacz, wicewojewoda małopolski. Jest z nami pan profesor Paweł Skrzydlewski, który reprezentuje ministra edukacji i nauki profesora Przemysława Czarnka. Jest z nami pani Cecylia Radoń, zastępca dyrektora krakowskiego oddziału Instytutu Pamięci Narodowej. Witam również pana profesora Jacka Bartyzela oraz pozostałych czynnych uczestników konferencji. Ja się nazywam Filip Memches i konferencję poprowadzę. Patronat medialny nad konferencją sprawują TVP Kraków, Radio Kraków, portal ph24.pl oraz Media Narodowe. A teraz poproszę o odczytanie listu profesora Przemysława Czarnka, ministra edukacji i nauki. Ten list odczyta pan profesor Paweł Skrzydlewski.
Szanowni Państwo, przepraszam za mój głos, ale przeziębienie dorwało mnie, więc postaram się przeczytać. Minister Edukacji i Nauki Przemysław Czarnek, Warszawa, 19 listopada 2022 roku. Organizatorzy i uczestnicy konferencji Życie i myśl Feliksa Konecznego. Szanowny Panie Prezesie, Szanowni prelegenci, drodzy goście, Szanowni Państwo, dziękuję za zaproszenie na konferencję Życie i myśl Feliksa Konecznego, zorganizowaną przez Fundację Kwartalnika Wyklęci i Centrum Edukacji Patriotycznej. Żałuję, że podjęte wcześniej zobowiązania uniemożliwiają mi spotkanie z Państwem i udział w tym ważnym wydarzeniu.
Przypadająca w tym roku 160. rocznica urodzin profesora Feliksa Konecznego stanowi dogodną okazję do przypomnienia sylwetki i dzieła tego wybitnego polskiego historyka, filozofa, publicysty, a także krytyka teatralnego. Roli, jaką jego myśl odegrała w polskim życiu naukowym, nie można dziś przecenić. Jego oryginalna teoria cywilizacji to bowiem niezwykle cenny wkład do polskiej humanistyki szeroko pojętych nauk społecznych. Jestem przekonany, że dzisiejsza konferencja, która gromadzi cenionych przedstawicieli świata nauki, będzie sprzyjała przywróceniu szerokiemu gronu odbiorców pamięci o tej znakomitej postaci. Dziękuję pomysłodawcom wydarzenia za trud organizacyjny i pozdrawiam uczestników konferencji. Życzę Państwu owocnych obrad oraz wszelkiej pomyślności. Z wyrazami szacunku profesor doktor habilitowany Przemysław Czarnek, minister edukacji i nauki. Jeszcze od siebie dodam, proszę Państwa, wiemy wszyscy, że ukazują się teraz dzieła zebrane. Pan profesor minister Czarnek jest ogromnie zainteresowany edycją tychże dzieł. Jak Państwo może wiedzą, do pierwszego dzieła, do pierwszego tomu wystosował słowo wstępne, w którym zawarł swój własny stosunek do prac Konecznego. Ten stosunek jest ogromnie, ogromnie pozytywny. Dlaczego? Dlatego, że pan profesor wielokrotnie jako jeszcze i wojewoda, i także prawnik nawiązywał do twórczości pracy profesora Feliksa Konecznego. Dziękuję serdecznie. Ja może na ręce organizatorów oddam list. Dziękuję bardzo.
A teraz poproszę o czytanie listu doktora Karola Nawrockiego, prezesa Instytutu Pamięci Narodowej. List odczyta pani Cecylia Radoń, zastępca dyrektora krakowskiego oddziału Instytutu Pamięci Narodowej. Zapraszam.
Dzień dobry Państwu.
Prezes Instytutu Pamięci Narodowej dr Karol Nawrocki skierował do Państwa list, który pozwolę sobie odczytać. Szanowni Państwo, uczestnicy konferencji naukowej Życie i myśl Feliksa Konecznego. Drogi Panie Prezesie. Polska nauka wydała światu wielu wybitnych naukowców, których odkrycia posunęły rozwój światowej nauki do przodu, których koncepcje stały się trwałym punktem odniesienia. Działo się tak zarówno w obszarze nauk przyrodniczych, jak i społecznych. Czasem jednak z przyczyn historycznych wyniki badań polskich naukowców pozostawały ukryte i nie znajdowały rozgłosu, na jaki zasługiwały, nie pasowały bowiem do ideologii prezentowanej przez narzucone Polsce rządy. Tak było również z dorobkiem Feliksa Konecznego. Warto więc dzisiaj przypomnieć jego myśli. Feliks Koneczny przeszedł do historii jako jeden z najbardziej oryginalnych polskich myślicieli, czego wyrazem była przede wszystkim jego koncepcja cywilizacji. Obok Oswalda Spenglera należy on z pewnością do prekursorów tego typu badań w Europie, które później były podejmowane m.in. przez Samuela Huntingtona. Nieprzypadkowo wstęp do anglojęzycznego wydania sztandarowego dzieła Konecznego z dziejów cywilizacji napisał Arnold Toynbee, najbardziej znany dwudziestowieczny przedstawiciel historiozofii. Szczególnie warto podkreślić, że w swoim ujęciu cywilizacyjnym Koneczny uznawał Polskę za ośrodek twórczy, co zazwyczaj było pomijane przez innych autorów zajmujących się tą dziedziną. Zasadą nauki jest poddawanie każdej teorii weryfikacji, niektóre jej elementy ulegają falsyfikacji, a inne są potwierdzane. Tak było również w przypadku teorii Konecznego. Niezależnie od wszystkiego pozostaje ona oryginalnym źródłem inspiracji i ważnym punktem odniesienia, czasem krytycznego dla badań nad cywilizacyjną genealogią Polski i Europy jako nośników nie tylko politycznej siły, ale i wartości kulturowych. Cieszę się, że próba przypomnienia i nowego odczytania myśli Feliksa Konecznego ma miejsce w Krakowie, mieście, z którym był związany przez większą część swojego życia, gdzie się urodził i gdzie powstawały jego największe dzieła. Składam wyrazy uznania organizatorom, którym udało się zaprosić do udziału w konferencji tak znakomitych przedstawicieli nauk społecznych. Życzę Państwu udanych obrad i owocnej dyskusji nad życiem i myślą Feliksa Konecznego. Z wyrazami szacunku Karol Nawrocki. Dziękuję bardzo.
A teraz poproszę o zabranie głosu pana Ryszarda Pagacza, wicewojewodę małopolskiego.
Panie profesorze, panowie profesorzy, panie prezesie, pani dyrektor, szanowni państwo. Dzisiaj, kiedy nasza cywilizacja wydaje się zagrożona, tak czujemy wobec wojny, która toczy się też za naszymi granicami, przypominamy sobie o idei, o myśli pana profesora Feliksa Konecznego. Dziękuję fundacji, dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do tego, że to spotkanie, ta konferencja może się odbyć dzisiaj i że możemy być jego uczestnikami. Bardzo dziękujemy za zaproszenie również. Szanowni Państwo, wojewoda małopolski przygotował list na tą okoliczność do organizatorów i uczestników konferencji Życie i myśl Feliksa Konecznego, który pozwolę sobie do Państwa skierować, odczytać. Szanowni Państwo, proszę przyjąć moje szczere gratulacje i wyrazy najwyższego uznania za zorganizowanie konferencji poświęconej życiu i myśli Feliksa Konecznego. Niestety ze względu na obiektywne przeszkody nie mogę Państwu osobiście towarzyszyć w tym wydarzeniu. Tym niemniej za pośrednictwem niniejszego listu zapewniam wszystkich Państwa o mojej pamięci i życzliwości. 160. rocznica urodzin profesora Feliksa Konecznego stanowi dobrą okazję do pochylenia się nad niezwykle bogatą spuścizną, jaką pozostawił po sobie. Jestem przekonany, że odkrywanie myśli tego wybitnego historiozofa poszerzy horyzonty uczestników konferencji, a przede wszystkim stanie się cenną inspiracją dla tych, którzy są odpowiedzialni za określanie kierunków przyszłości naszej ojczyzny. Nie ulega bowiem wątpliwości, że dziedzictwo pozostawione przez Feliksa Konecznego, związane przede wszystkim z myślą o cywilizacji, pozostaje aktualne do dziś, szczególnie w obliczu wyzwań, z jakimi przychodzi nam się mierzyć. Raz jeszcze gratulując tej cennej inicjatywy, życzę Państwu owocnych rozmów i dyskusji. Z wyrazami szacunku Łukasz Kmita, wojewoda małopolski. Przekażę prezesowi.
Teraz poproszę pana redaktora Kajetana Rajskiego, który przedstawi działalność Fundacji Kwartalnika Wyklęci w zakresie upowszechniania dorobku profesora Feliksa Konecznego. Zapraszam.
Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło gościć Państwa w Centrum Edukacji Patriotycznej imienia profesora Feliksa Konecznego, tworzonego przez Fundację Kwartalnika Wyklęci. Oczywiście głównym celem działalności Fundacji Kwartalnika Wyklęci jest popularyzacja wiedzy o powojennym podziemiu niepodległościowym i realizujemy to m.in. od 2016 roku, wydając Kwartalnik Wyklęci, czasopismo popularno-naukowe, które zajmuje się opowiedzeniem tej historii, także w taki sposób przystępny dla przeciętnego odbiorcy. Wtedy, kiedy to czasopismo powstawało, było to jedyne czasopismo popularno-naukowe zajmujące się tematem żołnierzy wyklętych. W ciągu tych 6 lat do grona tych czasopism dołączyły również periodyki wydawane przez oba muzea poświęcone tej tematyce, to w Warszawie, które mieści się przy ulicy Rakowieckiej, oraz Muzeum Żołnierzy Wyklętych w Ostrołęce. Ponadto od maja 2019 roku tworzymy internetowy katalog żołnierzy wyklętych, listawyklętych.pl, gdzie zamieszczamy krótkie, może czasem troszeczkę dłuższe informacje dotyczące poszczególnych żołnierzy podziemia niepodległościowego. Obecnie ta baza skupia ponad 10 tysięcy biogramów. Drodzy Państwo, od kilku lat środowisko Fundacji Kwartalnika Wyklęci zajmuje się również popularyzacją dorobku profesora Feliksa Konecznego. Wydaliśmy 16 broszur, które dotychczas, większość z nich dotychczas nie była wydana, między innymi takie artykuły czy krótkie teksty Feliksa Konecznego jak Księstwo Cieszyńskie, Wskrzesiciel swojego narodu, Żywot Franciszka Palackiego, Teoria Grunwaldu, Słowianoznawstwo a słowianofilstwo. Łącznie 16 broszur, które są w takiej dość przystępnej formie kieszonkowej. Wiele osób sobie to właśnie chwali, że może zabrać na przykład w drogę do pracy taką broszurę i zapoznać się w czasie jednej czy dwóch podróży z konkretnym tekstem Feliksa Konecznego. Od maja 2021 roku wydajemy również dzieła zebrane Feliksa Konecznego. Dotychczas ukazało się 6 tomów obejmujących lata 1887-1909. Teraz w drukarni jest 7. tom dzieł zebranych, który będzie obejmował pracę z lat 1909-1917. I na samym początku, podczas tworzenia się koncepcji tych dzieł zebranych, pojawił się taki pewien dylemat, czy tworzyć dzieła wybrane, czy dzieła zebrane. Zdecydowaliśmy się na tę drugą formę.
która oczywiście, zważywszy na tak długi czas, w trakcie którego Feliks Koneczny pisał, bo tak jak wspomniałem, pierwsze teksty to lata 80. XIX wieku, a pisał do końca swojego życia, czyli do roku 1949. Wydaje się, że obecnie tych tomów dzieł zebranych, z których każdy ma od 700 do 1000 stron, będzie około 20-25, co pokazuje skalę twórczości, dorobku naukowego, popularyzatorskiego Feliksa Konecznego. Od września 2021 roku w tym miejscu, gdzie się znajdujemy, istnieje Centrum Edukacji Patriotycznej. Raz w miesiącu spotykamy się w tym miejscu, aby posłuchać wykładów o najnowszej historii Polski, a także o kwestiach związanych z obroną wartości wynikających z cywilizacji łacińskiej. Wśród gości był m.in. doktor habilitowany Henryk Głębocki, który wygłosił wykład dotyczący imperializmu rosyjskiego, imperializmu sowieckiego, a ostatnie spotkanie to spotkanie z doktorem Pawłem Chojnackim, tym razem poświęcone twórczości, pisarstwu pisarza, którego w tym roku obchodzimy specjalny rok uchwałą parlamentu, czyli Józefa Mackiewicza. Tworzymy także profil na Facebooku Feliks Koneczny Dzieła Zebrane, gdzie systematycznie udostępniamy fragmenty twórczości Konecznego, które skupia obecnie niewiele osób, bo tylko 2000, ale jednak mam nadzieję, że w najbliższych latach będzie rozwój tego profilu na Facebooku, gdzie poszczególne broszury, artykuły, książki są przypominane i udostępniane są użytkownikom medium społecznościowego. Stworzyliśmy także klip promujący postać Feliksa Konecznego, pokazujący jego życie, jak również promujący ideę dzieł zebranych. Myślę, że po przerwie kawowej, kiedy rozłożymy tutaj sprzęt multimedialny, będzie taka chwila, aby ten krótki klip także obejrzeć. Udało się nam także odnaleźć portret Feliksa Konecznego. Zapewne wielu z Państwa ma tę świadomość, że w takich kwestiach popularyzatorskich problemem jest to, że mamy dosyć niewiele zdjęć profesora Feliksa Konecznego i jeśli Państwo wchodzili, to zaraz po prawej stronie mojej lewej, a jeśli ktoś nie zauważył, to przy wychodzeniu będzie można to zauważyć, znajduje się reprodukcja portretu Vlastimila Hoffmana z 1919 roku, nieznany dotychczas, a udało się go odnaleźć i jakoś też poinformować o tym, że coś takiego istnieje, że mamy nie tylko nieliczne fotografie, ale jest również portret profesora. Udało się także zrealizować rekonstrukcję cyfrową tej najsłynniejszej fotografii Feliksa Konecznego. One zawsze były bardzo takiej słabej jakości, gdziekolwiek tylko chciało się je zamieścić, zawsze graficy troszeczkę narzekali, że to są kiepskie zdjęcia. Nie było innego wyjścia, jak po prostu zrealizować rekonstrukcję cyfrową i to jest właśnie efekt tej rekonstrukcji. 24 października tego roku została odprawiona msza święta w kościele świętej Barbary przy ołtarzu bocznym świętego Stanisława Kostki w intencji świętej pamięci Feliksa Konecznego i zmarłych z rodziny Konecznych. Można sobie zadać pytanie, dlaczego akurat 24 października, dlaczego akurat w tym kościele i przy tym ołtarzu bocznym. Otóż we wrześniu 1944 roku rodzina Konecznych otrzymała tragiczną wiadomość, że Stanisław, syn Feliksa Konecznego, adwokat w Rudzie Śląskiej, został ścięty toporem przez Niemców. Otrzymali tę informację. Feliks Koneczny wówczas poprosił o odprawienie mszy świętej właśnie w tym kościele, właśnie 24 października i przy tym ołtarzu bocznym. I stąd w rocznicę tego wydarzenia udało nam się zorganizować mszę świętą, która została właśnie w tym miejscu odprawiona w intencji Feliksa Konecznego i jego bliskich. Wraz z wieloma innymi oczywiście osobami, to nie jest wyłączna zasługa Fundacji Kwartalnika Wyklęci, sprawujemy także opiekę nad grobem Feliksa Konecznego. Jesteśmy w stałym kontakcie z panem wojewodą Ryszardem Pagaczem. Mam nadzieję, że może przyszły rok przyniesie pewne pozytywne zmiany w tym zakresie. Ci z Państwa, którzy byli na cmentarzu salwatorskim dzisiaj, to widzieli, a być może niektórzy z Państwa także kojarzą ten grób na cmentarzu salwatorskim. No, stan techniczny tego nagrobka pozostawia wiele do życzenia. Mam nadzieję, że w przyszłym roku będziemy mogli powiedzieć, że coś udało się również w tym zakresie zrealizować. Niestety nie ma wśród nas żyjących potomków Feliksa Konecznego. Dwóch jego wnuków zmarło bezdzietnie. Jacek Koneczny w 1979 roku w Lublinie, z kolei Wiesław Koneczny w roku 2003 w Sanoku. Oba groby udało nam się odnaleźć i otoczyć chociaż podstawową taką opieką. O naszej działalności informowało Radio Kraków, portal pch24.pl, Polskie Radio 24, Instytut Pamięci Narodowej, a dziś rozpoczynamy konferencję naukową, wydarzenie Życie i myśl Feliksa Konecznego, konferencja w 160. rocznicę urodzin profesora. 1 listopada przypadła 160. rocznica urodzin Feliksa Konecznego. Jak w jednym z listów zostało wspomniane, historyka, badacza, który w sposób szczególny związany był z Krakowem i stąd właśnie nieprzypadkowo także przy ulicy Feliksa Konecznego spotykamy się dzisiaj, aby w tej konferencji wziąć udział. Dziękuję serdecznie.